Witam ponownie w Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor w dzisiejszym odcinku. A właściwie to przed odcinkiem zrobiłem sobie oraz kupiłem całą masę demonów. Mam między innymi Lorelei, Loe, który zastąpił mi Orkusa. Mamy Leilę, Babtkatę oraz Orobasa. Oprócz tego tutaj mam Jacka Frosta i tyle. Takie słabe demony. Przy okazji na aukcji mamy już platynową aukcję do wyboru. Jej! Możemy sobie kupować całą masę demonów. Miałem jakoś tak 20 tysięcy makki, teraz mam 4000 makki. Co mi przypomina, że i tak muszę iść na free battle, żeby pokrakować skilla, a mi się nie chce. Ale porozmawiajmy z Amane i założycielem. Amane ma swoje wątpliwości, rozmyśla i nie jest podporządkowana Shomonkają, jeszcze rozmawiała z aniołami, które coś tam jej powiedziały. I wydaje mi się, że się zbuntuje i będzie chciała coś tam zrobić z Shomonkajami. Nie, na pewno nie, to nie może tak być. Przy okazji mamy godzinę 12, czyli walkę z Kudlakiem umówioną na tę godzinę. Jeśli będziemy pół godziny później, wtedy Mari zginie, a tego nie chcemy. Możemy pozwolić jej zginąć, tak samo jak możemy pozwolić zginąć Kesuke, z którym możemy się bić. Ale cóż, Mari. Skoro jest 12, to mamy całą walkę. Musimy pozwolić Mari zadać ostateczny cios, żeby Kudlak się nie odrodził. Oprócz tego musimy pokonać wszystkie demony. Nie ma co krakować Bafudań, przy czym zerknijcie na Kudlaka level 53, a to dlatego, że go zabiłem dzień wcześniej. Więc troszeczkę powinienem żałować tej decyzji, tak. Skill Crack, ty w takim razie Null Mystic, ty w takim razie Pierce, bo czemu by nie. Ty w takim razie Endure. A ty Extra One. No i wszyscy będą zadowoleni. Oczywiście najpierw trzeba się zająć samym Kudlakiem. Żeby potem nie było, że Kudlak ucieka. I w ogóle. I takie tam. Najlepiej Kudlaka jest otoczyć ze wszystkich stron. Czyli pójść sobie na przykład tutaj. Troszeczkę go dziabnąć. Czego zapewne pożałuję, ale niech i tak będzie. Gdybym miał Fire Dance, to być może bym go zabił, ale nie mam Fire Dance'a, więc użyję Maragi. A ty się będziesz bronił i ty się będziesz bronił.
Au! O Boże, to tak bardzo bolało. No zobaczmy, jak działa Holy Dance i zobaczmy, jak działa twój atak zwykły. Jako że Kudlak nie ma dodatkowej tury. A działa całkiem nieźle, tylko że jest problem odnośnie tego. Otóż Mothmani będą go leczyć, bo właściwie to... A niech będzie media. O wow, to było takie potężne. Czemu ja nie mam Diarahan tylko medię? Nie używaj na mnie Diara... Ty idioto. Znaczy ty idiotko, przepraszam. Proszę, zabij go. Prawie. Teraz ty masz tak, to ty użyjesz binda, żeby w następnej swojej turze Kudlak nie uciekał. A ty masz Diarahan może? Żeby nam Mari nie zginęła po drodze. Devil Speed. O! Gites. Że tak to powiem. No ale pewnie ty tak. I będziesz leczył. Ta. Co za szuja. Co za szuja. No dobra. Kto ma dla Midori coś ciekawego? Nikt, więc ty sobie staniesz tutaj. Ty masz coś dla Midori i dla Atsuro. Tak, tak, Diarahan, skąd ja go znam? Charm. Serio? Kudlak nie powinien być w stanie teraz odlecieć. Tak, Kudlak się dowiedział, że pani Mari używa czegoś tam i próbuje uciec. Dlatego bind jest tutaj bardzo ważny, bardzo potrzebny. Ach. No dobra, no to w takim razie Loa będzie go bindować do końca świata. Skoro nie mogę się tak ruszyć.
Ech. Shisa, switchuj z Midori, bo Midori może wylecieć. A ja chcę zdjąć sobie Orbasa. Nie, Ortrusa. Chryste, zawsze mi się myli Orobas i Ortrus. Might Call. Nie, Might Call nie zadziała. Zaatakuj Ortrusa. Ty użyj Mazio. A ty sparhituj Ortrusa. O, mam ekstra tura. Jak miło, a Shisa padł, jak miło. Ale to tylko Might Call. To tylko Might Call. Już myślałem. Tak! Tak. Może jeszcze coś chcecie mi powiedzieć ciekawego? W sumie, jak z twoim zdrowiem? A, przeżyjesz raczej. Teraz by mi się Switch przydał, szczerze powiedziawszy. End. Niedobrze. A, masz Diaracha. Okej, okej. Naprawdę, kudlaka będą cały czas leczyć. Naprawdę. Nie! Nie rób tego. Nie! Guard. Proszę cię, przeżyj. Proszę cię, przeżyj. Proszę cię, przeżyj. Nie, nie przeżyjesz. No tak. I znowu nie skrakowałem Pierce. To było takie do przewidzenia. No, mam nadzieję, że przynajmniej Extra One uda mi się skrakować. Mazan. A, ty jesteś magiczny, więc Mazio. A ty Brutal Hit na tym, z którego chcę skrakować. A tu nagle Midori mi umiera i tyle. Oj, Might Call, niedobrze. Ej! Skrakowałem Extra One. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Użyj Fire Dance.
No dobra, przynajmniej tyle z głowy. 4000 expa, wow. Dlatego jeśli macie New Game Plus, to opłaca się grać solo jedną postacią. To jest trochę trudniejsze, ale mimo wszystko. Dobra, ty Holy Dance. Nie, Maragi, a ty guard i ty guard. Kurde. Kurde, no to Berserk. Przynajmniej, żeby trochę go obić. Darki Summon. Kogo ty możesz summonować zamiast Nalagiri? Nikogo ciekawego, więc użyjesz Medi. Nie, nie użyjesz Medi, tylko King Frost użyje Medi. Ech, moja piękna strategia, taka bez zarzutów. A i Mothman, Mothman, Mazan, Mazan, Mazio, Mazio oraz Brutal Hit na ciebie. Czemu by nie? Cyk, cyk, cyk. Ty się broni, ty użyj Mazio, a ty się broń. Mazio powinno zabić tamtego Mothmana, ale nie środkowego, który należy do Yuzu. Przy czym wychodzi, że teraz będę doekspiał Midori. Co aż tak bardzo mi się nie podoba. Powiedzmy sobie szczerze. Czy ktoś ma Yuzu, ty masz Rekar. Czy tam Rekar? Dlatego olejemy całkowicie Atsuro i wskrzesimy demona jego. Loama Bind. Właśnie, Loama Bind. Nie! Co ja zrobiłem? Jaki ja jestem... Jaki ja jestem świetny. Też płakać się chce. Fire Dance? Nie możesz użyć Mazio. Użyj Brutal Hit na tobie. No i Battlora. Nareszcie coś po mojej myśli. Prawie po mojej myśli. Fire Dance.
Pyk. Naprawdę, Midori zgarnia wszystko teraz. O, robot się nauczył Weak Kill. Loa. Właściwie to Loa nie będzie miała zbyt wiele do roboty. Skoro Kudlak jest już zamknięty, że tak to powiem. Mazan. Prawie. Prawie. Mazio, Mazan. Haha, Endure. Skąd ja wiedziałem? Ale przynajmniej skrakuję Endure sobie. Też jakieś coś. No tak, więcej demonów. Yuzurekarn. Nie, nie jest mi potrzebny, ale za to nie pogardzę Diarahanem dla Loi. Oraz nie pogardzę tutaj przeniesieniem się takim tutaj. Tak na wszelki wypadek. Czy Kudlak może już umrzeć? Bo naprawdę, to zaczyna być irytujące, co najmniej irytujące. Ja przejdę sobie tutaj. Diarahan. No pff. Tak, to było inteligentne. Prawie. Jak mi korci, żeby ukraść tego killa. Że tak to no powiem i lag. Słońce, nie laguj mi, proszę. Ech. Holy Dance. Atak. Mabafu. Jak to dobrze jest czasem użyć czegoś całkowicie przegiętego na jednym demonie. Nie, nie, nie. Pią, pią. Parara. No i ty masz full HP. Tobą się mogę zająć w sumie.
Okej, tego nie przewidziałem, że oni są strong na force, tak chciałem powiedzieć force. Ale jeden padł. Prawie padł? Kurde, mogłem babkatą użyć Might Call. Ach, zła kolejność, kompletnie zła kolejność. Mogłem to na odwrót użyć. W sensie nie, to i tak by nic nie dało. Co ja mówię? <laughs> Midori kolejny poziom. Co się dzieje? Zaatakuj Darkiego, proszę cię. Nie, zaatakuj Midori. Midori jest gwiazdą wieczoru. Jak miło. Mazan. Mario. W sumie Might Call niech będzie. O, babka to mi i tak padła. Uuu. To naprawdę wygląda źle i nieciekawie. No, zaatakuj kogokolwiek, to uży Mazio. Jej, prawie cię zabiłem. Kolejny exp dla Midori. Co się dzieje? Ej, ty chcesz uciekać. Bind. Teraz ty możesz kogoś umrzeć. Możesz umrzeć na przykład z tego miłego ptaszka. Po prostu atakując czym się da. Co kompletnie nic nie da, bo on jest strong na fizyczne. Czego kompletnie nie zauważyłem, tylko zignorowałem. Ale Mazan już go zabija. Więc błąd naprawiony. No i ty masz jeszcze chyba Diarahan, żeby na siebie rzucić. Yep. Tią, tią. Ile za kudlaka by było expa, jak ja nad tym ubolewam. No oni są bardzo podatni na wszystko.
Ty masz Ice Rice, to dlaczego ty masz Mazio? Dlaczego ci nie dałem Mabafu? Paralyze? Czemu nie? Mabafu, bo oni są strong na Force. A Orobas jest akurat weak na Ice. Ta. No dobra. Trochę expa dla mnie. Mogę prosić trochę expa dla mnie? Maragi? Mhm. Power hit na ciebie, a ty użyj sobie Mabafu. Au. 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 A, od razu lepiej się człowiek czuje. Od razu lepiej się człowiek czuje, kiedy dostaje poziom, który może skorzystać, wydać na Vitality. Zabij tego kudlaka w końcu, noż kobieto. Jej, nareszcie. No, biedny kudlak. Biedny kudlak. Trochę mi go szkoda. Ale tylko trochę. Nie atakuj Midori. No, może być Yuzu. Może być Yuzu. I tam pasują. Zio, atak i Mazan. Mazio, atak i atak. Skąd ja wiedziałem, że on da Endure? No, ale tym samym Yuzu zyskała poziom. I tym samym zakończyliśmy misję z Kudlakiem. Hip hip hurra. I Midori jeszcze jeden poziom dostała, naprawdę. A Mari otrzymuje 2 dni życia. A. No, możemy teraz mieć Kresnika i Kudlaka w naszej drużynie. O. Jej.
Tylko proszę, nie przyłączaj się do nas. O, nie. Nie będzie żadnych nazw. Chociaż ja wiem, że do Darkiego by pasowało jakieś Demon Sentai czy coś. W sumie czy ja mogę... Ej, gdzieś mi Kesuke zniknął. Kurde. W takim razie Kesuke zginie? Nie, niemożliwe. No dobrze, zobaczmy, kogo mamy na aukcji nowego. Pewnie tutaj. Tak. Wow, ile nowych bestii. No, ale zobaczmy, czy możemy sfuzjować sobie Kudlaka i Kresnika. La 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 la. Nie, nie możemy. Oni będą na 40 którychś poziomach pewnie do sfuzjowania. Więc nie martwcie się, prędzej czy później będziemy mieli albo Kudlaka, albo Kresnika, albo ich obu nawet w jednej drużynie. A cóż, to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku porozmawiamy sobie z Hono albo Shoji, spróbujemy uratować Kesuke i to by było na tyle. Więc do następnego razu, pogromcy demonów.